O tym, jak będzie wyglądać Europa w przyszłości, czy wszystkie kultury, wszystkie religie się jakby, nie, tak mówiąc brzydko, nie złączą w jedno i tak naprawdę będzie jedna wielka nijakość, zależy tak naprawdę dużo od Kościoła, który obecnie jest. Kiedy nie będziemy wracać do nauki Pana Jezusa, a będziemy sobie ją na swój sposób interpretować, taki, który jednocześnie do Pana Boga nie nawiązuje, to nastąpi odrzucenie Trójcy.